Cześć, dzisiaj chciałbym Was zaprosić na naszą salę szkoleniową i chciałbym Wam zaprezentować kocioł na pelet, który ogrzewa naszą firmę. Jest to kocioł firmy Defro BioSlim. Jak widać, jest to świetna alternatywa dla kotłów na ekogroszek. Jest to zdecydowanie czystsze urządzenie, jak widać, i zdecydowanie łatwiejsze w obsłudze. Teraz Wam pokażę, jak wygląda pracujący palnik w tym kotle. Tak wygląda palnik podczas pracy. Zasyp peletu odbywa się tutaj. Tak to wygląda. Kotły peletowe Defro najczęściej są wyposażone w sterowniki firmy Defro z kolorowym dotykowym wyświetlaczem. Bardzo fajny sterownik, łatwy w obsłudze, intuicyjny. Wszystko się tutaj ustawia, klikając na ekran, na przykład zmiana temperatury, czy na przykład przejście z jednego trybu na drugi. Wchodzimy sobie tutaj, wybieramy sobie tryby pracy. Możemy sobie zmienić na ogrzewanie domu, pompy równoległe, tryb letni. Wszystko się tutaj odbywa dotykowo na bardzo fajnym, czytelnym wyświetlaczu. Nasza kotłownia wyposażona jest w dwie grupy pompowe ze sprzęgłem hydraulicznym. Jedna grupa pompowa zasila nam grzejniki, druga grupa pompowa, teraz wyłączona, zasila nam kurtynę powietrzną. Oprócz tego wyposażyliśmy naszą kotłownię w zawór zabezpieczający temperaturę powrotu. W przypadku każdej kotłowni na paliwo stałe bardzo ważne jest, żeby temperatura powrotu wody wracającej z instalacji była wysoka. Jeżeli będzie za niska, będzie się wykraplała para wodna na wymienniku, co będzie sprzyjało szybszej korozji kotła. Żeby tego uniknąć, montujemy właśnie na przykład taki zawór zabezpieczenia powrotu bądź pompę przewałową. W naszej firmie możecie zamówić kocioł peletowy firmy Defro wraz z profesjonalnym montażem. Świadczymy również usługi serwisowe dla wszystkich naszych klientów. Ponadto prowadzimy sprzedaż certyfikowanego peletu. To jest pelet Fenix z certyfikatem A1. My używamy go we własnej kotłowni i jak najbardziej polecamy go wszystkim naszym klientom. Pelet sprzedajemy wraz z dowozem do 50 km od Częstochowy. Serdecznie zapraszam.